Witajcie przed sklepem filatelistycznym Palma de Majorka. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jeśli nie, to podłożę dźwięk. Wejdziemy do środka, zobaczymy, co jest. Może coś fajnego. Ciekawe, jakie obszary oni ogarniają. Czy tylko Hiszpania, czy może również inne kraje. Może uda się znaleźć jakieś polskie znaczki. No, wchodzimy i zobaczymy.
No to jesteśmy. Tu widzę jakieś pudełka. No może zacznijmy od tych klaserów. Co tu jest? O, banknoty. Europejskie banknoty. Zobaczmy, co jest dalej. Tyle tych pudełek, że nie wiem, od czego zacząć. No może tutaj. Mamy jakieś koperty. O, poczta lotnicza. Te kreseczki czerwono-niebieskie to one oznaczają, że to list lotniczy. No dobra. Co tu jeszcze jest? Tu też są coś za sześć euro. Też koperty. W miarę nowe, więc to nie za bardzo mnie interesowało. Tu po euro koperty. Dobra. Tu te klasery, tu monety. Jakieś oferty. Cały zestaw za cztery euro. No, ciekawe, aczkolwiek cztery euro to jest jakieś dwadzieścia złotych. Tu coś niemieckiego. No, niemieckich mam dużo. Za siedem euro jeszcze. Tu jakiś zestaw za siedem euro. No, ciekawe bloki. O, tak, zobaczmy. O, dużo tego, tego samego mają. Jakieś zwierzęta. No, a co to jest? Blok za pięćdziesiąt eurocentów. Jakieś dwa dwadzieścia. A nie. No, tutaj nic ciekawego. Idziemy dalej. Tak na razie na wyczucie. O! Polskie znaczki za dwa dziesięć. Parka. No tutaj też jakieś serie. Za sześć euro to było. Taka seria.
No, całkiem ciekawe byłoby co oglądać. Jakby człowiek tam na parę godzin wszedł do tego sklepu. A tutaj koperty o Soler, czyli hiszpańskie. Tu też za trzy euro. A to są chyba F D C. Tutaj mamy Majorka. No, to są właśnie te obszary najbliższe Hiszpanii. Dobra, co tu mają? O, taka wystawiennicza witrynka. I tu powkładane różne serie. Rybki, bloki jakieś widzę sportowe, zwierzęta. Ale głównie Hiszpania. A tutaj co? Koszyczek. <laughs> Koszyczek ze znaczkami. Po prostu wsypane. Chyba pięćdziesiąt eurocentów za... Nie, mniej. Już nie pamiętam, nie zauważyłem. A tu jakieś książki. Książki mnie nie interesują. Tu jakieś witryny. Zdjęcia. No dobra, wracamy na tą stronę. Tutaj więcej znaczków. Tu u góry klasery, ale puste do kupienia. Co tu jeszcze w tych skrzyneczkach mają? O, tutaj zestawy znaczków. Za dziesięć euro taka koperta. Ile tam jest? pięćset sztuk. Różne tematy. Nie, sto sztuk to było. sto sztuk za dziesięć euro. Tutaj mamy pięćset sztuk też za dziesięć euro. O dziesięć euro to jest czterdzieści pięć złotych mniej więcej. pięćset sztuk za czterdzieści pięć złotych. Jakieś sportowe, mundial. No i tutaj po sto znaczków w różnych tematykach. A to Barcelona, jakieś sportowe, a to sztuka, jakieś zwierzęta.
Fauna. A to... To też widzę sporty. Tu widzę polski znaczek nawet kasowany. Robactwo wszelkiego rodzaju. Jakieś olimpijskie z Barcelony. No, takie tematy, co nie za bardzo mi pasują, więc nie brałem tego. Ale jeśli komuś pasuje, to oczywiście można byłoby to kupić. Ile to kosztowało? cztery euro. cztery euro za takie, czyli to jest jakieś osiemnaście złotych za sto znaczków. No i tutaj po tysiąc sztuk, tysiąc sztuk znaczków za dwadzieścia euro. I tutaj też tysiąc sztuk za dwadzieścia euro. No i tu jeszcze jakieś koperty okolicznościowe. No, Hiszpania, Hiszpania, znaczki hiszpańskie. Pani niestety nie mówiła po angielsku, więc nie można było się dogadać. Ja nie znam hiszpańskiego, czy tam katalońskiego, a ona nie znała angielskiego. Więc o niczym nie rozmawialiśmy. Jedną rzecz tylko tam chyba zapytałem. I jakoś się na migi dogadaliśmy. O, tu Malaga. No, tereny hiszpańskie. Dobra. Co dalej? Tu też koperty. No bardzo dużo kopert. Rzeczywiście to sklep, w którym bardzo dużo kopert było wszelkiego rodzaju. Puste klasery, książki. Co tu jeszcze? A tutaj po jedno euro stare koperty. No to tu już ciekawiej, ale też wszystko Hiszpania. Widzę wszędzie ten sam znaczek z tą samą głową. Wszystko pewnie z jednego okresu. Tutaj frankatura automatyczna. No dobra, zobaczmy jeszcze te klasery. Europę widzieliśmy. Tu mamy takie banknoty.
No, ciekawe egzemplarze. Jeśli ktoś zbiera banknoty, to mógłby sobie uzupełnić kolekcję. A tu afrykańskie. Monetki. Dużo monet. A tu są medale w takich fajnych pokrowcach. Po cztery euro nawet dobra cena, jakieś tam powiedzmy. Nie, po pięć euro. No to dwadzieścia trzy złote mniej więcej za medal. Jakieś monetki jeszcze. U góry puste klasery. Akurat ten cienki klaser kosztował prawie dwanaście euro. No tutaj grubsze klasery. No dobrze. Coś tu jeszcze? A może jeszcze tu. O, tutaj mamy jeszcze coś ciekawego. Dużo bajek. Jakieś zestawy też. Serie. Niestety nic w mojej tematyce, którą zbieram. Jak na razie się nie trafiło. O, tu zdjęcie pracowników poczty. A, to kartka taka. To pocztówka. Wygląda jak zdjęcie. Co tu jeszcze mają? Coś za pięć euro, jakiś blok. O, koperta z pociągami, coś nawiązanie do ostatnio wydanego w Polsce. Wydanych w Polsce znaczków z pociągami. Można byłoby sobie uzupełnić kolekcję, jeśli ktoś pociągi zbiera. Tutaj sportowe. Futbol. Ile to kosztowało? Jest tu cena? Nie, nie widać. No, standardowe hiszpańskie znaczki, te, te, o, te właśnie. Bardzo źle się je <laughs> odkleja, falują, zwijają się, rol, rolują się. O, tutaj statki, coś, co mnie może by zainteresowało. Tak. O, znowu sportowe. O. A to pięć euro. To mi się podoba. Ten blok mi się podoba, bez perforacji. No, na razie go odłożę.
O, polskie znaczki meteorologiczne, zjawiska za pięć euro. Statki, ale drogie, jedenaście euro. Sport. No, myślę, że coś by się wybrało, aczkolwiek ceny są dosyć, dosyć wysokie, tak mi się wydaje. Takie mam przeczucie, że trochę drożej niż można dostać te znaczki. O, tu jakiś zeszycik. O, ten zeszycik ze znaczkami, ale dwanaście euro, drogo. Nie będę brał. No i to wszystko, jeśli chodzi o ten sklep filatelistyczny. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, abym odwiedzał kolejne sklepy filatelistyczne w Polsce i za granicą. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam do oglądania. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć!